Siemano, prosto z Manchesteru. Myślałem, że rozpocznę ten odcinek jakimś żartem. Niestety żartem jest to, że Manchester United wygląda tak, jak wygląda. Żartem jest to, że właściciele, którzy prowadzą ten klub, nadal w nim są. Żartem jest to, że mamy styczeń, a Manchester United aktywnie poszukuje tymczasowego trenera. Niestety żartem nie jest to, że Manchester United przegrał z Brighton na Old Trafford i odpada z FA Cup już w pierwszej rundzie. Zapraszam na odcinek. Manchester United po absolutnie beznadziejnym spotkaniu w swoim wykonaniu odpada z Brighton. Z Brighton, które nie wyszło najmocniejszym składem, które wyszło składem bardzo mocno zrotowanym, a i tak okazało się zbyt silne dla Czerwonych Diabłów. I ja powinienem tutaj jechać, powinienem cisnąć, powinienem zmiażdżyć tych zawodników, drużynę i to wszystko, ale szczerze ja wam powiem, że przeze mnie bardziej nie przemawia złość, przeze mnie przemawia smutek, bo Manchester United spartolił sytuację na to, żeby ten sezon miał jeszcze jakikolwiek sens. On oczywiście ma z punktu widzenia ligowego, ale odpadła drużyna z moich ukochanych rozgrywek, z mojego ukochanego FA Cup, gdzie liczyłem, że to, co tutaj jest, zamieni się na 14, że będę miał okazję świętować kolejne trofeum. Oczywiście to były marzenia takie bardzo na wyrost, bo raczej ciężko się spodziewać, żeby Manchester United mógł powalczyć w tych rozgrywkach o cokolwiek. A jak widać, powalczyliśmy jedynie o to, żeby strzelić gola honorowego u siebie w domu drużynie Brighton, która na spokojnie poradziła sobie z nami, szczerze mówiąc, bez większych problemów. Naprawdę, ja jestem po prostu załamany i to pokazuje, w jakiej sytuacji znalazł się Manchester United. To pokazuje, że do tego, do czego doszło, nie powinno po prostu dojść. Mamy tymczasowego trenera przed tymczasowym trenerem, czyli to jest jakby półtymczasowy trener Darren Fletcher i ja nie chcę tutaj we Fletchera uderzać, bo to nie ma sensu. On ma co ma, on musi po prostu przetrwać to. Niestety jest to bardzo słabe, co on tutaj nam jakby prezentuje wraz z piłkarzami i moim zdaniem to jest trochę pokłosie tego, że piłkarze niekoniecznie popierają jakby decyzję o tym, że Amorim już z nami nie jest. Mam wrażenie, że to dotknęło wszystkich, że tak jak to mocno wpłynęło na kibiców, gdzie oczywiście jest część, która cieszy się z tego, że Amorima już nie ma. Natomiast mam wrażenie, że ogólnie jakby baza fanów jest zażenowana tym, co z klubem się dzieje. I trochę wydaje mi się, że piłkarze mają podobnie, że niestety projekt pod nazwą w ogóle Manchester United powoli, powoli po prostu opada na takie dno, na którym się będzie znajdował. I ja szczerze mówiąc nie wiem, Czy tu Ole Gunnar Solskjaer, czy Michael Carrick, czy ktokolwiek będzie jakimś rozwiązaniem, ale do brzegu pogadajmy trochę o tym spotkaniu, bo ja absolutnie liczyłem na to, że Manchester United z Brighton sobie poradzi. Ja uważam, że my mieliśmy obowiązek po prostu to spotkanie wygrać. My wyszliśmy tym, co mieliśmy najlepsze w danym momencie, chociaż jak pokazało boisko, niekoniecznie, bo wejście młodego Shea Lacey'a totalnie odmieniło naszą grę i ja nie chciałbym, żeby ktokolwiek uderzał tutaj w naszego młodego piłkarza, że on rzucił tę piłkę o murawę i stało się to, co się stało. Dostał on czerwoną kartkę, drugą żółtą, w konsekwencji czerwoną, musiał opuścić boisko, ale po jego wejściu w 60. minucie Manchester United zaczął grać, tam zaczęło się dziać i moim zdaniem on był praktycznie najlepszym piłkarzem Manchester United i mówię to z pełną świadomością, bo to, co oglądałem, to, co miałem nieprzyjemność widzieć na Old Trafford, zmusza mnie do tego, żeby powiedzieć, że chłopak, który dopiero zaczyna swoją przygodę z piłką, był najlepszym zawodnikiem na boisku. Manchester United próbował, my próbowaliśmy coś zrobić. Niestety ten mecz, tak jak zresztą możecie zobaczyć, jak widzieliście po okładce, to jest po prostu dla mnie mecz imienia Diogo Dalota. Diogo Dalot absolutnie robił wszystko na tym boisku, dosłownie wszystko, tylko szkoda, że praktycznie wszystko robił źle. Ja przypominam sobie dosłownie jedną sytuację, gdzie już pod koniec meczu on dwukrotnie w jednej jakby sytuacji zatrzymał kontratak Brighton i za to chciałbym go pochwalić, ale od samego początku Dalot wybiegający za plecy obrońców, to też robił dobrze, ale potem wbiega w pole karne, nie podaje do Bruno Fernandesza, wbiega drugi raz, uderza gdzieś jakąś beznadziejną piłkę. Absolutnie Dalot robił wszystko, żeby dostać jakby ocenę i łatkę najgorszego piłkarza na boisku. I do tego to się wszystko sprowadza, bo Manchester United w mojej opinii nadal występuje bez poważnych boków obrony i bez poważnego środka pola. Niestety duet Ugarte i Kobbie Mainoo nie spisał się tak, jak ja tego oczekiwałem, chociaż Kobbie Mainoo dawał nam coś, czego my nie mieliśmy, czyli takie jakby rozegranie od tyłu, zejście do stoperów i rozciągnięcie tej piłki. Niestety Kobbie nie jest piłkarzem typu box to box, to nie jest taki zawodnik, który nam wybiega spotkanie i ja mam wrażenie, że ludzie krytykując go wielokrotnie trochę tego nie rozumieją, że to nie jest taki typ zawodnika, który będzie pruł i biegał po całym boisku, jak chociażby Declan Rice w Arsenalu. Ale ogólnie środek pola po prostu nie działa, niezależnie jak my to zestawimy, to nie działa. Nasi stoperzy gubili się, popełniali błędy I niestety jest jak jest. Już na samym początku jeszcze Senne Lammens dołożył, zabawił się troszeczkę w swoich poprzedników, czyli w Altaja Bayindira i w Andre Onanę. Podał do przeciwnika i tylko cudem Manchester United już wtedy nie przegrywał 2-0, bo wcześniej straciliśmy bramkę. Tracimy gola w ogóle na samym początku. Może nie tak bezpośrednio na samym, ale dostajemy na 1-0 i ja sobie tak myślę, kurde, chyba nie o to chodziło, chyba trochę nie o to chodziło w tym całym spotkaniu. Oczywiście później ja liczyłem, że Manchester United się zepnie, że my po prostu powalczymy, że naprawdę rzucimy się, tak wiecie, przysłowie, tak mówiąc po prostu na to Brighton. Ja aż się gubię, ja aż nie wiem, co mam powiedzieć. Rzadko mi się to zdarza po prostu, ale ja jestem tak rozgoryczony tym, że my już nie gramy w FA Cup, że wy nawet sobie tego nie wyobrażacie. Naprawdę, ja nie mam aż siły i chęci się złościć na nich. Mi jest absolutnie po prostu tak cholernie przykro, że szczerze mam ochotę zakończyć po prostu ten odcinek tutaj i nie kontynuować tego, ale z szacunku jakby do was opowiem jeszcze, bo myślę, że zasługują na to, co po niektórzy. Zasługuje na przykład na wspomnienie tutaj Danny Welbeck i zawsze to musi być on. To zawsze musi być Danny Welbeck, który pokara Manchester United i pokarał. Fantastyczne w ogóle uderzenie, piękne zachowanie naszego wychowanka, który po prostu odżył pod jakby koniec jego kariery, bo nie oszukujmy się, to już jest schyłek jakby Danny'ego Welbecka i jego dużej kariery. On naprawdę ma sezon wyśmienity, on wszedł w swój praktycznie prime i mimo wszystko wielkie brawa dla niego. Ja, tak jak i reszta fanów, oddałem mu jakby cześć, zacząłem bić brawo, bo po prostu facet na to zasłużył. Strzelił fantastyczne uderzenie, pięknie. On sobie, nie wiem, czy to przyjął piłkę, czy ona mu chyba delikatnie uciekła, ale poszedł za tym, wykorzystał, żeby sobie zrobić przewagę nad naszym obrońcą i uderza praktycznie w okienko lewą nogą. Coś fantastycznego. Szkoda, że ja to muszę mówić, opisując bramkę zdobytą dla Brighton na 2-0. Manchester United zdołał się podnieść. Fletcher robi zmiany. Tak jak już mówiłem, wszedł Shea Lacey, który napędzał to prawe skrzydło, zaczęło odżywać, kiedy zniknął z niego Mason Mount, który niestety był absolutnie słaby w tym spotkaniu. Widać było, że Anglik totalnie nie jest w formie i nasz młody Lacey tam rozruszał, dryblował, próbował, dośrodkowywał, rozgrywał, nawet oddał jeden strzał, niecelny, ale zawsze. Ogólnie naprawdę bardzo takie energiczne wejście, widać, że chłopak się nie boi i moim zdaniem to trzeba po prostu wykorzystać. On oczywiście będzie miał poważną konkurencję na tej stronie, ale liczę, że jakieś minuty będzie dostawał i on będzie się rozwijał. I Szeszko zdobywa bramkę niemalże na współkę z Harry Maguire'em. Ja szczerze mówiąc nie wiem, czyja dokładnie to była bramka. Muszę sobie oczywiście powtórki obejrzeć i myślę sobie, Chyba będzie szansa wrócić, bo pojawił się Harry Maguire i miałem takie przeczucie, że prawdopodobnie może nam się udać coś zrobić, bo po tym jak Danny Welbeck strzelił na 2-0, ja tak uznałem, że już jest po zawodach, że już jest po prostu po wszystkim, że my się żegnamy i nie ma po prostu na co liczyć. Gdy Szeszko zdobył tego gola, trochę te nadzieje odżyły, trochę jakby ta wiara w ten Manchester United powróciła, ale zabrakło po prostu. Ja uważam, że jakości, bo gra Manchester United to był totalny chaos. Brighton się oczywiście trochę do tego dostosowało, oni się wpisali w tę taką naszą padaczkę i obie drużyny grały taki trochę pinball na tym boisku, trochę bez ładu i składu, ale ja wielokrotnie, jak oglądam w tym sezonie Manchester United, to mam takie wrażenie, że przeciwnik nawet w tym chaosie, jaki się wytwarza, nawet jak oni jakby zaczynają wchodzić w tę grę, że robi się takie trochę zamieszanie, to oni wiedzą, co ostatecznie chcą rozgrywać. Niestety u nas ja takiego wrażenia nie mam. Moim zdaniem piłkarze Manchester United grają jakby totalną samowolkę, mają wolną rękę na tym boisku i tam po prostu wypracowane praktycznie nie jest nic. Oczywiście my kreujemy jakieś sytuacje, ale widzimy, że w momentach takich, kiedy Bruno Fernandes nie jest w stanie zrobić nam czegoś takiego ekstra, czegoś takiego naprawdę mocnego, to ta drużyna po prostu nie funkcjonuje. Cunha niestety tych akcji jakby nie rozkręca na tyle, żeby jego koledzy mogli z tego wykorzystać. Dodatkowo Cunha uderza, jakby powiększyli bramkę, to może by więcej bramek strzelił. O Mouncie już powiedziałem, o Kobbiem i Ugarte też już powiedziałem. Dla mnie ten mecz to jest po prostu, to jest Diogo Dalot w pigułce. To jest coś, co jest totalnie niezrozumiałe, że grając w piłkę tak jak gra Dalot, będąc tego typu piłkarzem, można tak długo być na poziomie Premier League w drużynie, która uchodzi za silną, która uchodziła do tej pory za silną, bo obecnie nie. Obecnie to jest po prostu średniak i niestety takie są realia, że właściciele na spółkę, cała dyrekcja, cały zarząd sprowadzili nas po prostu do tego, że my jesteśmy totalnym średniakiem i Manchester United zagra w tym sezonie 40 meczów. Ja nie przypominam sobie, kiedy ostatnio taka sytuacja miała miejsce, żebyśmy my odpadli w pierwszej rundzie FA Cup i w pierwszej rundzie Carabao. Naprawdę, ja aż z ciekawości to sobie sprawdzę. Ja to sobie sprawdzę, oczywiście nie wrzucę wam tego, to polecam wam. Jeżeli ktoś wie, to możecie w komentarzu mi napisać, ale ja nie przypominam sobie po prostu takiego sezonu. Może mi to uleciało. Także mamy w pewnym sensie sezon, podejrzewam, historyczny. Mam nadzieję, Że chociaż <laughs> nie, no nie będzie lepiej w lidze, nie ma się co oszukiwać, nie będzie w lidze lepiej. Ktokolwiek tutaj nie przyjdzie, on tego nie ogarnie. Tutaj nadal nie ma po prostu składu, żeby rywalizować. I tak jak ja, tak pewnie część fanów łudziła się, że przejście na czwórkę obrońców, na 4-2-3-1 rozwiąże trochę naszych problemów, że Manchester United będzie wyglądał lepiej. Niestety w grze defensywnej nadal jest to samo, a to wszystko sprowadza się do tego, że cały jakby blok obronny i środek pola jest po prostu taki, który nie gwarantuje nam niczego. I to jest chyba najbardziej przykre, bo ja wierzę, że mając z przodu Bruno Fernandesza, mając z przodu potencjalnie Briana Mbeumo, Amada Diallo, chociaż ja nie jestem fanem tego, że oni teraz będą jakby potencjalnie grać w obu, chyba że naprawdę Amad zaskoczy mnie na lewej stronie, jeżeli tam mu przyjdzie występować. I Szeszko, który widać po nim, że on ma. Była tam taka sytuacja, gdzie on przyjmował piłkę w ogóle głową i uderzał z pierwszej piłki. Szkoda, że nie wyszło. Wszystkie te strzały praktycznie szły w bramkarza i to jest problem, że my nie daliśmy się wykazać Steele'owi tak, żeby naprawdę pobronił mocno, żeby tam musiał skakać. Dorgu jakąś, pamiętam, przewrotką próbował w ogóle strzelać. Ale szczerze, nie mam po prostu ochoty o tym spotkaniu rozmawiać. Przepraszam was, że ten odcinek jest jaki jest, ale ja jestem załamany. Ja jestem absolutnie załamany. Ja liczyłem gdzieś tam delikatnie, że wiecie, że to odejście Rubena Amorima to będzie taki delikatny powiew świeżości dla tych piłkarzy, że oni pokażą, że to nie była ich wina, że oni będą pruć w sposób taki mocny, żeby udowodnić kolejnym potencjalnie następcom, że jednak to oni to są porządni, ale to Amorim zawalał. Ale tutaj mamy jasno i klarownie pokazane przez piłkarzy, przez wszystkich, którzy praktycznie brali w tym udział, że to nie jest wina Amorima, że ta drużyna wyglądała tak, jak wyglądała. To jest wina piłkarzy, to jest wina tego, że ten skład jest po prostu za słaby. Ja o tym wielokrotnie mówiłem. Ja też uważałem, że Amorim powinien spróbować. Nie powinno być tak dużo o Amorimie, bo jego już nie ma, ale jednak to jest świeży wciąż temat i to jakby tu chodzi po prostu o ustawienie. Ja też uważałem, że Amorim powinien spróbować z czwórką, spróbować coś pokombinować, ale te ostatnie spotkania jasno pokazują, że to nie taktyka, że to nie formacja, tylko to po prostu piłkarze grają to, co grają, a to, że my mamy takich piłkarzy, to sprowadza się po prostu do zarządu, do całego zarządu, który sprawił, że Manchester United wygląda jak totalny chaos, jak totalny cyrk i niestety mam dziwne takie przekonanie, że dopóki Ratcliffe naprawdę nie weźmie ludzi pod siebie, którym zależy na tym klubie, którzy będą chcieli zrobić tutaj poważną robotę, to ta drużyna będzie tak wyglądać, bo Berrada i Wilcox moim zdaniem powinni wylecieć. Oni powinni wylecieć za to, co na spółkę zrobili względem Rubena Amorima, zatrudniając go.
Nie dając mu takiego wsparcia, jakie potrzebował i na koniec jeszcze się z nim żegnając. Także ja uważam, że Sir Jim Ratcliffe i też chciałbym, żeby Glazerowie mimo wszystko, bo to oni nadal są jakby głównym właścicielem, a wiemy, że oni potrafili reagować w takich sytuacjach. Ja absolutnie na miejscu Glazera to bym po prostu spotkał się z Ratcliffe'em i by po prostu padło zwykłe what the fuck. Co to ma być? Co to ma być, Jim? Co to jest za bajzel? Ale oczywiście tak nie będzie, bo Glazerowie mają totalnie Manchester United gdzieś, ich to nie obchodzi. Mam też wrażenie, że nasza dyrekcja ma gdzieś Manchester United, że ci wszyscy Berrada, Wilcox, ci ludzie, którzy tutaj są, nie powinni być w tym klubie, a ludzie tacy jak Ashworth, który wyleciał, bo się też nie dogadywał rzekomo z Jimem Ratcliffe'em, to byli ludzie, którzy być powinni, ale niestety zawsze tak jest, że ci nieobecni i ci, którzy nie biorą udziału w porażkach i w kompromitacjach, są zazwyczaj najlepsi i są po prostu tymi wygranymi. Także ja nie chcę się skupiać na ludziach, których nie ma i szczerze mówiąc nie chcę się już skupiać na tym spotkaniu. Jest mi cholernie przykro. Jestem zniszczony, zniszczyli mi oni niedzielę, zniszczyli mi oni humor i zniszczyli mi moje marzenie o FA Cup i o potencjalnie nowej koszulce, która będzie zawierała tutaj 14, a nie 13. Naprawdę, naprawdę rozczarowany jestem. Absolutnie. Liczyłem na to FA Cup, a dostałem po prostu Manchester United w pełnej krasie. Obejrzałem drużynę, zobaczyłem klub taki, jakim on jest, bez żadnych filtrów, bez żadnego przekłamania, bez żadnego śmiesznego zrywu ambicjonalnego, żeby cokolwiek pokazać. Zobaczyłem drużynę rozbitą, drużynę załamaną, drużynę, która coś tam próbowała, ale zabrakło po prostu wszystkiego. Zabrakło trochę motywacji, zabrakło umiejętności, zabrakło pomysłu, zabrakło impulsu. Po prostu Manchester United w pełnej okazałości. To mogliśmy wszyscy dzisiaj obejrzeć w starciu z Brighton, po którym Manchester United żegna się z FA Cup w trzeciej, co prawda, rundzie, ale w pierwszej dla Manchesteru United. Dajcie znać, co wy o tym wszystkim myślicie, jak wy zapatrujecie się na sytuację Manchester United, jak podobał wam się, bądź raczej nie podobał występ przeciwko Brighton i ogólnie podyskutujmy o tym wszystkim w komentarzach. Tym razem ja nie obiecuję swojej obecności, bo szczerze mówiąc trochę nie chce mi się dyskutować na temat tego spotkania. Jestem absolutnie przybity i mam nadzieję, że mi to darujecie. Jeżeli komuś nie odpowiem, to przepraszam, ale ja po prostu mam dosyć. Mam autentycznie dosyć. A na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!